Cześć amatorzy finansów! Jak sądzicie, jak sobie dzisiaj radzą ludzie, którzy jako pierwsi zainwestowali w gigantów typu Apple? Biedują czy żyją w luksusie? Odpowiedź wydaje się dość oczywista. Porozmawiajmy o inwestycjach długoterminowych, a konkretnie o tym, które firmy warto obstawiać i kiedy należy podjąć decyzję. Znalazłem filmik dokładnie o tym i uwierzcie mi, warto to zapamiętać. A zatem usiądźcie sobie wygodnie i posłuchajcie tego eksperta. Gdybyś trzydzieści pięć lat temu zainwestował milion dolarów w indeks Standard and Poor's pięćset, dzisiaj miałbyś dwadzieścia sześć milionów nic nie robiąc. A gdybyś ten sam milion zainwestował w prywatny kapitał, nawet nie top, tylko średnie czternaście i dwa, po tym samym czasie miałbyś sto trzydzieści dziewięć milionów. Niewiarygodne. Hmm, ten potencjalny zysk wygląda bardzo kusząco, prawda? Gdyby tylko wszystko było takie proste, ale niestety nie jest. Po pierwsze, ja bym tam nie potrafił tak po prostu zapomnieć o zainwestowanym milionie. To nie w stylu chomika, ale tak na poważnie, niełatwo jest przewidzieć, jak potoczy się długoterminowa inwestycja. Pomyślcie, jak wyglądał świat trzydzieści pięć lat temu. Wszystko jest niepewne i jest to chyba jedyna rzecz, której można być pewnym. Akcje i indeksy zawsze będą ryzykownym przedsięwzięciem, gdy nie ma żadnych gwarancji sukcesu. Zamiast gonić za zyskiem w nieokreślonej przyszłości, polecam skupić się na nieco krótszej ramie czasowej. Analizujcie obecną sytuację i próbujcie stworzyć solidną prognozę na najbliższą przyszłość. To jest prawdziwa sztuka, która czasami przynosi duże zyski. Oczywiście życzę wam powodzenia, niezależnie od tego, co zdecydujecie. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego. Do zobaczenia w następnym odcinku. Witam szanownych prezesów. Myślicie, że tylko stare, dobrze ustawione chomiki, jak ja, robią kokosy? Nic bardziej mylnego. W dzisiejszych czasach nawet dwudziestolatek może zostać milionerem. W dzisiejszym odcinku obejrzymy kilka super ciekawych filmików na ten właśnie temat. Zacznijmy od czegoś, co uważam za świetną radę. Mnie zajęło to dziesięć lat, ale ciebie nauczę w minutę.
It took me ten years to learn this, but I'll teach it to you in under one minute.
Zanim zdobędziesz majątek, musisz zrozumieć, że w wieku dwudziestu lat jesteś oszukiwany.
To become rich, you need to understand you're being scammed in your twenties.
Każda kawa kosztuje cię tak naprawdę czterysta czterdzieści dolarów.
Every coffee you buy is really costing you four hundred and forty dollars.
Każda para sneakersów ponad dziesięć tysięcy dolarów, a samochód osiemset osiemdziesiąt tysięcy.
Each pair of sneakers sets you back ten thousand one hundred and twenty dollars. And a car like this, eight hundred and eighty thousand dollars.
Myślisz, że zwariowałem? Powiedzmy, że w wieku dwudziestu lat zarobiłeś pierwszego dolara.
You might think I'm crazy, but when you're twenty years old, every dollar you have will be worth eighty-eight dollars by the time you retire if you invest it in assets like the S and P five hundred and achieve an average ten percent annual return.
Ten sam dolar będzie wart osiemdziesiąt osiem dolarów, gdy przejdziesz na emeryturę. Jeśli zainwestujesz go w aktywa takie jak S P pięćset i osiągniesz średnią roczną stopę zwrotu na poziomie dziesięć procent. Tak długoterminowa perspektywa to umiejętność godna prawdziwego mistrza. Cóż, ja patrzę na ziarenko i widzę przyszłe drzewo orzechowe, bo przecież chodzi o te orzeszki, prawda? <laughs> To cenna wskazówka także dla osób nieco starszych, bo przynajmniej możecie je przekazać dalszym pokoleniom, niczym rodzinne klejnoty. A oto podobna złota myśl. Gdybyś mógł przekazać swojemu dziecku trzy lekcje dotyczące finansów, co by to było?
If you could only teach your kids three lessons about money, what would those lessons be? People.
Po pierwsze, poznawaj ludzi, zamieniaj obcych w znajomych.
Number one, meet, meet people. No one's a stranger, and money's a people game.
W finansach wszystko obraca się wokół kontaktów, a gdy już zdobędziesz kontakty, dbaj o nie.
Two, once you get it, don't lose it. If you earn seven or eight percent on your money and invest it every year, you'll be so rich when you're, when you're, when you need it, you'll be rich beyond, you'll lose it.
Jeśli skrupulatnie inwestujesz i co roku zaliczasz zwrot siedem do ośmiu procent, to idziesz w dobrym kierunku. No chyba że zaliczysz jakąś kolosalną wpadkę, więc po trzecie inwestuję tylko w rzeczy na tyle bezpieczne, żeby nigdy nie stracić kapitału.
So I would tell them number three is just invest in things where you can never lose your capital.
To naprawdę solidna rada. Mogę tylko przyklasnąć wszystkimi łapkami. Warto nawiązywać kontakty z jak największą ilością osób, nawet jeśli nie każdej możecie ufać. Jeszcze tylko przygotować sprytny plan inwestycyjny i połowę sukcesu macie w kieszeni. Ogólne wskazówki to jedno, ale nic nie przebije konkretnego, praktycznego poradnika. Mam na ten temat oddzielny filmik. Słuchajcie i róbcie notatki. Przeczytałem ponad pięćdziesiąt poradników, jak zdobyć majątek, ale tylko cztery z nich faktycznie pomogły mi zostać milionerem przed dwudziestym szóstym rokiem życia.
I've read over fifty books on how to be rich, and these are the only four that actually helped me become a millionaire by twenty-six. You've probably never heard of a few of these ones before, but those are the best ones.
O kilku z nich pewnie nigdy nie słyszałeś i to są te najlepsze. Numer jeden to reguła osiemdziesiąt dwadzieścia, sprzedaż i marketing.
Number one is eighty twenty Sales and Marketing. This book is the reason why I'm able to make a hundred thousand a month working two hours a day.
To dzięki tej książce zarabiam sto tysięcy dolarów miesięcznie, pracując dwie godziny dziennie. Numer dwa to Fastlane Milionera autorstwa M J DeMarco.
Number two is Fastlane Millionaire by M J DeMarco. This is probably the best book on how to actually become rich quickly without getting lucky.
To chyba najlepsza książka o tym, jak naprawdę szybko stać się bogatym, bez żadnego wyjątkowego farta.
Number three is The Psychology of Money by Morgan Housel.
Numer trzy to Psychologia pieniędzy Morgana Housela. Jeśli nigdy więcej w życiu nie chcesz być spłukany, po prostu przeczytaj tę książkę.
If you never want to be broke ever again in your entire life, then just read this book.
I wreszcie numer cztery.
And number four is The Richest Man in Babylon.
Najbogatszy człowiek w Babilonie.
This book is literally a hundred years old, but it's still one of the best books ever written on the principles of building long-term wealth.
Ta książka ma dosłownie sto lat, ale wciąż jest jednym z najlepszych poradników, jakie kiedykolwiek napisano o zasadach budowania długoterminowego bogactwa. Aż pięćdziesiąt książek? Facet chyba zaczął czytać o finansach jeszcze w przedszkolu. A może to ja za mało czytam? Hej, nie krytykujcie, niełatwo czytać na kołowrotku. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że te wskazówki przybliżą was chociaż o krok do waszych marzeń. A ja tymczasem lecę szukać kolejnych filmików. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Do zobaczenia!